W województwie łódzkim Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaca świadczenia stu pięćdziesięciu dwóm osobom w wieku stu lat i więcej. W tej grupie jest sto trzydzieści osiem kobiet i czternastu mężczyzn. W tym roku sto lat kończy sześćdziesiąt dziewięć łódzkich emerytów, w tym dziewięciu mężczyzn. Ilu zatem stulatków jest w Kutnie?
Na terenie działania inspektoratu w Kutnie mamy cztery takie osoby, w tym jednego pana.
Osób w wieku stu lat przybywa i żyją coraz dłużej, a warto żyć z zusem dłużej, bo każdy świadczeniobiorca z chwilą osiągnięcia wieku stu lat otrzymuje od prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych honorowe świadczenie.
Prezes ZUS przyznaje honorowe świadczenie, które wypłacane jest w wysokości kwoty bazowej. W tym roku ta kwota bazowa wynosi trzy tysiące czterysta osiem złotych z groszami brutto i jest ona wypłacana co miesiąc przez, do końca życia, obok pierwszego świadczenia, do którego ubezpieczony nabył prawo.
Taki zastrzyk finansowy stulatkom niewątpliwie się przyda. Wiemy, że osoby w tym wieku mogą być w doskonałej formie, ale są też i takie, których potrzeby związane z opieką są znaczące, mówi Monika Kiełczyńska, regionalny rzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w województwie łódzkim.
Muszę przyznać, że bardzo dobrze pamiętam jedną panią, która bardzo zaskoczyła mnie, kiedy sama otworzyła drzwi. Nie mogłam wręcz uwierzyć, że to ona w tym wieku. Pani zaskoczyła mnie podczas tego spotkania jeszcze przynajmniej dwa razy. Pierwszy raz, kiedy zsunęła się z fotela i pokazała, w jaki sposób ćwiczy codziennie nożyce, a później jeszcze powiedziała, że wybiera się w podróż do swojej siostry, która mieszka w Bydgoszczy. Trochę się zdziwiłam, bo to daleko, że pani sama będzie w taką podróż się udawała, no ale pani stwierdziła, że a już się tak z siostrą umówiły. No to zapytałam, ile siostra ma lat. I wtedy okazało się, że siostra jest jeszcze starsza, bo ma sto trzy lata.